Jeśli chcecie zobaczyć najlepsze skoki super samochodami, super szybkimi samochodami, to obejrzyjcie ten film do końca. Mój pseudonim to FILIPBE2137 i gramy dzisiaj w BeamNG Drive'a, a zaczynamy skoki od... Mamy tutaj pierwsze dwa samochody. Pierwszy to jest Bitron B2. Bitron B2 to jest samochód, którego twórcy tej modyfikacji chcieli zrobić po prostu, żeby to był 1 do 1 samochód Citroen C2 i faktycznie im to wyszło. No zobaczcie ten środek, no przecież to jest jak w Citroenie. Niesamowite, nie? Jak oni to zrobili. Jak ktoś miał Citroena, to pewnie wie, jak to wygląda. No i no jest podobnie. Ja nie miałem akurat C2, ale środek, ten tutaj prędkościomierz jest faktycznie identyczny jak w Citroenie. A więc skoczmy sobie. Drugi reprezentant to jest Gavril Grand Marshal. Amerykańskie auto, ale z malowaniem polskiej policji. Nie wiem, kto na to wpadł, ale nie mogłem, ale chciałem robić RP na Polish Roadsach kiedyś. I po prostu pobrałem jakąś losową polską policję i to było na Gavrila Grand Marshalla. No zacznijmy może od Bitrona. Bitron to jest dosyć fajne auto, ja ogólnie bardzo lubię tą modyfikację, ponieważ ona jest po prostu niesamowita. Okej, lecimy Bitronem. No jest to tak identyczne. To po prostu to jest niesamowite, nie? Uwaga, zobaczymy, gdzie wyleci 221 km na godzinę skok. Jednak lekkie auto powoduje, że jest to skok na 195 metrów. Na 195 metrów. No to niestety nie najlepiej bym powiedział. Nie najlepiej. A więc teraz przenośmy się do Gavrila. Okej, a więc jesteśmy na Gavril Grand Marshal w wersji polskiej policji. No niemożliwe to jest, nie? Kto wymyślił to. Ale zobaczmy, czy jest jakiś szybszy, czy może wolniejszy, czy może normalniejszy, czy może jakiś fajny. Dobrze, więc ruszamy i gdzie poleci nasz Gavril Grand Marshal w wersji polskiej policji? Uwaga, 240 km, nie, 247 skok! Będzie dalej, będzie bardzo daleko. Oj, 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 nawet nieźle skoczył. 310 metrów, no trochę mniej, 307, no ale już dociągnijmy to do tych 310. Hamowanie. No walnie w barierkę! I czy zatrzyma się? No nie, woda musi zatrzymać to auto. Więc to bardzo, bardzo... Więc no, oczywiście na razie wygrywa. Zmieńmy autka. Okej, a więc zasady są takie, że po prostu ten, kto wygra, idzie dalej. Idzie dalej i po prostu ten, kto przegra, zostaje zamieniony z lepszym autem i po prostu Gavril Grand Marshal zostaje. A tutaj zamiast Bitrona zrespiłem ETK 800 Series. Nie wygląda to źle, więc ruszmy sobie tym, co wygrał, zwycięzcą poprzedniego pojedynku.
250 prawie i skok. Czy będzie więcej? Czy będzie tak identycznie? 310 metrów, ale hamowanie chyba będzie tym razem lepsze. Na ręcznym. Wow! Piękne hamowanie. Piękne lądowanie i w sumie tu by mogli przeżyć ludzie spokojnie. A więc zmieńmy auto. Jesteśmy na ETK i czy przebije 310 metrów ETK? Jest cięższe, więc jest to bardzo możliwe. No ale ile poleci ETK? Uwaga. 243 na godzinę. Czy będzie więcej niż 310? Ojojoj! Będzie mniej. 290, a więc ETK przegrywa pojedynek z Gawrilem. Jeszcze na ręcznym hamowanie. Ładne również hamowanie, jeśli chodzi o ETK. Ładnie również zahamował, ale tutaj na pewno by były mniejsze szanse niż na przeżycie. No a więc znowu zmieńmy auta. I tym razem ETK z powrotem odpada. Gavril Grand Marshal przechodzi dalej. Okej, a więc kolejnym przeciwnikiem Gavrila Grand Marshalla, który wygrał poprzedni pojedynek, będzie, jak widzicie, Ibishu Kashira, ale jeszcze nie ta odrzutowa, bo ta odrzutowa to przecież by poleciała poza skocznię i poza wodę i poza wszystko. To jest po prostu zwykła Ibishu Kashira, jakiś tam model, nawet nie wiem zbyt bardzo jaki. Fajny model po prostu, więc zobaczymy. Zaczynamy od Gavrila Grand Marshalla w wersji polskiej policji. Nie wiem, kto na to wpadł, ale tak. No więc zobaczymy. Uwaga, start, jedziemy. Start trochę za późno powiedziałem, bo wcześniej ruszyłem. Zobaczymy, czy będzie ta sama prędkość co zazwyczaj. Zobaczmy. 250, skok. Wygląda to nieźle. Oj, daleko będzie. 310, jak ostatnio. Więc hamuje Gavril Grand Marshal. Będzie ładne hamowanko. Czy wyhamuje? No, wyhamował przed wodą, co daje od razu plus 100 do aury. Czekaj, co ja gadam. Nieważne. A więc lecimy do naszej Ibishu Kashiry i zobaczymy, ile Ibishu Kashira skoczy. Czy Ibishu Kashira już przebije? No ma o wiele szybsze rozpędzanie, więc może być to niezły skok. Ale czy przebije 250? No nie, ale jest 250 równo. Uj, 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 daleko! Daleki to będzie, bardzo daleki skok. Tak, 400 metrów. No i Ibishu Kashira przechodzi dalej, więc... Oj, ale nie wyhamuje. Uj, oj, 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 oj.
Ale do wody nie wpadł, więc zmieńmy auta i po trzech czy tam dwóch pojedynkach, już nie pamiętam, Gavril Grand Marshal w końcu odpada. Okej, a więc postanowiłem po prostu, jeśli chodzi o kolejnego przeciwnika, będzie to również Ibishu Kashira, ale w wersji innej, bo po pierwsze nie będzie to pierwszy gen, tylko drugi gen Ibishu Kashiry. No i jest to również inny model, taki nie wiem, taki kurde pokaz mody samochodowy. No ale zaczynamy od zwycięzcy poprzedniego pojedynku, czyli Ibishu Kashira w pierwszym genie, w dosyć sportowym wariancie. Okej. Mocnego kopa dostał. Zużycie procesora 3% powiem, no to nieźle jest. 250 i skok. Czy będzie znowu 400? Czy będzie również mniej tym razem? Nie. 400, a może nawet 410. Ale wydaje mi się, że nawet 410 było, jednak tym razem hamowanie o wiele gorsze. No więc wróćmy do tej Ibishu Kashiry i ruszmy nią. Czy przebije 310, 410? Powiem, że jest szansa, że tamta Ibishu Kashira już wygra. Ładnie powiewa flaga Ibishu Kashiry. Rodzinne autko od środka wyglądające tak. Też 250. To może być podobny skok. Ale czy będzie gorszy? Czy może dociągnie gorszy? 380. Ibishu Kashira w wersji Showcar odpada. No więc co? Zamieniamy Ibishu Kashirę w wersji drugiej generacji na inne auto. Okej, a więc zamieniłem auto na prawdziwą bestię. Mamy tutaj Hirochi ESBR 800 elektryk, który jest bardzo szybki. No ale zacznijmy od pierwszy gen Ibishu Kashiry, który naprawdę zmiewa się świetnie. Pierwszy raz 400, drugi skok 410 metrów. Naprawdę już daleko skaczą te auta. Nie spodziewałem się, że Ibishu Kashira tyle skoczy. Myślałem, że skoczy maksymalnie tak 350, a skacze 410, więc ładnie i to znowu będzie daleki skok i to znowu będzie niesamowity skok. Ale 400 będzie, tak? Tak jest, mamy 400 metrów. Co się stało z dźwiękiem? Nawet nie wiem. Teraz wywaliło dźwięki. 400 metrów. No i teraz ESBR 800. Czy przebije? 400 metrów. Dźwięki wywaliło mi z gry, co jest nie tak? Dobra, to lecimy bez dźwięków, no.
No tu będzie o wiele szybciej, ale równie lżejsze auto. 280. Musi być więcej niż 400. Nie będzie. Nie będzie więcej niż 400. Nie ma więcej niż 400. 360. Co się stało? Myślałem, że to przebije. A to nie przebija. Ależ co się stało? Zmieńmy auta i spróbuję też naprawić te dźwięki, bo coś mi wywaliło dźwięki. Okej. Jakoś mi naprawiło te dźwięki. Przechodzimy do, myślę, że końcowej bestii. Do Civietty. No myślę, że to będzie już końcowa bestia, która wyeliminuje Kashirę. Trzeci pojedynek Ibishu Kashiry w generacji pierwszej. Nie spodziewałem się, bo nigdy akurat nią nie jechałem. To jest mój pierwszy raz. W sensie teraz już nie, ale wtedy był mój pierwszy raz. Nie wiedziałem, że ona jest aż tak dobra, jeśli chodzi o te skoki. No cóż, no musi być po prostu powyżej 400. No ona leci, ona leci daleko. I 400 znowu, no kto by się spodziewał. Odpalamy jeszcze ręczny, no ale tym razem niestety zahamuje już na wodzie. No więc zobaczymy, jak skoczy Civietta, czy przebije barierę 400 metrów. Civietta, gdzie poleci? Ależ ona ma ten silnik, no. Nie wiem, czy to jest V8, czy co to jest, ale to ma 700 koni mechanicznych. Będzie powyżej 300. Jest powyżej 300 na godzinę. Leci prosto. Przebije to. Przebije to. 450. Brak pytań. 450 metrów i dosyć łagodne lądowanie. 450. No a więc przejdźmy do ostatecznego pojedynku. Ibishu Kashira odpada. Zmieńmy auto. Okej. A więc naszym kolejnym momentem i ostatecznym pojedynkiem, no później będzie jeszcze taki jeden dodatkowy, będzie również Civietta, ale w wersji z odrzutowym silnikiem, więc to będzie mocne. Poleci na pewno dalej, coś czuję. Ale zacznijmy od zwykłej Civietty. Okej, 300 będzie, 300 będzie powyżej 300, 305. Będzie 360. No możemy to podciągnąć pod 360, 460. 460 metrów skacze Civietta w wersji normalnej, a teraz w wersji odrzutowej.
Dobra, wznawiamy odcinek, problemy techniczne, no i zaczyna, no i drag, w wersji drag. Uwaga, odrzutowa, no. Okej, trzecia próba skoku. Uwaga. Odpalamy nitro. Jak poleci daleko, z nitrem bardzo szybko się rozpędza. 370. Leci naprawdę daleko, będzie powyżej 460, powyżej 500. Brak słów. Wygrywa ewidentnie oto to auto. No więc zróbmy taki dodatkowy pojedynek, który już się nie liczy. No więc pojedynek obu odrzutowych aut, które coś czuję, że przelecą skocznie. Ale zobaczymy, no Ibishu Kashira na pewno przeleci skocznie. Bitron, nie wiem czy przeleci. Zobaczymy, jak wygląda te... A polećmy tym Bitronem. Wow, jak to leci, ty, co to jest za auto? Ja im bardzo rzadko jeżdżę, zapomniałem aż. Ja go nie jeżdżę, no dobra, Ibishu Kashira jest o wiele szybsza. 500 na godzinę i zobaczcie, co się z nim dzieje, nie? Co jest? Gdzie on wylądował? Dobra, to jest taka zabawa. Wow. To nie ma silnika, to jest odrzutowe. Niesamowite jest to auto. Dobra, skoczmy sobie nim jeszcze raz, bo jest tak super, nie? Skoczymy sobie nim jeszcze raz. Zobaczcie, co się z nim dzieje, nie? Patrzcie na to, jeszcze raz, jeszcze raz. Sniu! To jedzie 500 na godzinę, człowieku. Siu! I leci, nie? I leci. I to leci tak. O kurde. Ja nic nie trzymam, nie? Samo jedzie. To chyba się chciało bardziej rozwalić. No dobra, więc teraz Ibishu Kashira. Zobaczcie, jak to też lata. To leci bardziej. Według mnie to lata bardziej. Bo mimo, że to jest szybkie bez nitra, to jeszcze jest szybkie z nitrem, nie? Więc... Co jest? Co jest? Nitro mi nie działa. Lego, bez nitra tak? Aha, bo to ma nitro jeszcze odrzutowe. Aha. Bo to jeszcze chyba trzeba te odpalić, nie? Ten. I ja to. No! I teraz! Zobaczcie, jak to leci, nie? To leci... <laughs> Jak? O Jezus Maria! O, helikopter! Ło!
Ja nie wierzę w to, co się tutaj stało. Co to było? No a więc takim pięknym akcentem zakończymy ten odcinek <laughs> jeszcze jednym skokiem tą Ibishu Kashirą, bo ona jest po prostu niesamowita, więc skoczmy. A więc z takim pięknym akcentem zakończmy ten odcinek. Ibishu Kashira leci sobie poza mapę. Ja jej pozwolę polecieć poza mapę. Nie wiem, co się tu dzieje. Ja was żegnam. Dziękuję za oglądanie.